Witam w sto dwudziestym trzecim odcinku Jak wygrywać zakłady bukmacherskie. Nazywam się Przemysław Kubis, z zawodu jestem analitykiem sportowym. Od lat pomagam graczom systematycznie zarabiać na zakładach bukmacherskich. Zapraszam Was na moją stronę internetową wygrane zakłady sportowe kropka p l kropka t l. Tam znajdziecie ponad dwieście wygranych kuponów. Kupony pochodzą z mojego konta gracza. Stronka znajduje się pod moim filmem. W dzisiejszym odcinku podam Wam stronkę z typami bukmacherskimi. Znajdziecie bezpłatne typy na piłkę nożną, tenis ziemny, koszykówkę, hokej i baseball. Powiem też, ile zarobiłem pieniędzy na zakładach bukmacherskich. Grałem przez dwa dni. Nagranie miałem tylko trzysta złotych. Dzisiaj sobie pieniądze wypłaciłem z bankomatu. Zaczynamy. Stronka znajduje się pod moim filmem. Nazywa się betting tips jeden x dwa kropka com. To jest ta stronka. Znajdziecie na tej stronie bezpłatne typy praktycznie na wszystkie dyscypliny sportowe. Jeśli stronki są zbyt trudne do analizowania, chcecie gotowe typy, napiszcie do mnie maila kuchajewski cztery zero małpa interia kropka p l. Wyślę Ci cztery single dziennie. Będę Ci pisał, jak grać i stawkować. Mogę grać za Ciebie. Przelej mi trzysta złotych, pięćset, tysiąc. Ja Twoje pieniądze wpłacę do swojego bukmachera i będę grał za nie. Jeśli mi wpłacisz pięćset złotych, to w cztery dni zarobię Ci do czterech i pół tysiąca złotych. Tutaj jest dwa tysiące trzysta złotych. Grałem w niedzielę i w poniedziałek. Dzisiaj sobie pieniążki wypłaciłem z bankomatu. dwa tysiące trzysta złotych. Nagranie miałem tylko trzysta złotych. Grałem wysokie kursy dwa osiemdziesiąt, trzy zero. Grałem na żywo. Takie pieniądze możesz dostawać z bukmachera na swoje konto bankowe. Moja wiedza jest odpłatna. Nie udzielam darmowych porad. Jestem uczciwym człowiekiem. Nigdy w życiu nikogo nie oszukałem. Pomogę każdemu człowiekowi dorobić się na zakładach bukmacherskich. Jeśli jesteś uczciwym graczem, chcesz dorobić do swojej pensji, jeśli pracujesz, chcesz dorobić do pensji, napisz do mnie maila kuchajewski cztery zero małpa interia kropka p l. Mogę grać za ciebie. Przelej mi pięćset złotych, sześćset, tysiąc. Im więcej przelejesz, tym więcej zarobię ci na zakładach bukmacherskich.
Nigdy w życiu nikogo nie oszukałem. Gracze, którzy grają ze mną, zarabiają systematycznie pieniądze na zakładach bukmacherskich. Pisz tylko maile kuchajewski cztery zero małpa interia kropka p l. dwa tysiące trzysta złotych w ciągu dwóch dni. Nagranie miałem, jak już wspomniałem wcześniej, trzysta złotych. Zobacz, ile pieniędzy. Różne kwoty zarabiam. Obejrzyj sobie moje poprzednie filmy. Zobacz, jakie pieniądze zarabiam na zakładach bukmacherskich. Jestem analitykiem sportowym. Wiem, jak analizować mecze. Stawiać tylko wysokie kursy. dwa osiemdziesiąt, trzy zero. Zapomnij o niskich kursach. Na niskich kursach się nie dorobisz. Jestem uczciwym człowiekiem. Jestem katolikiem. Będę w stanie pomóc Ci, szanowny graczu, dorobić się na zakładach bukmacherskich. Jeśli napiszesz do mnie maila, wyślę Ci ofertę, podejmiesz decyzję. Wiem, jak w życiu jest ciężko, potrzeba pieniędzy. Jeśli pracujesz, chcesz zainwestować, napisz do mnie tylko maila kuchajewski cztery zero małpa interia kropka p l. Moja strona wygrane zakłady sportowe kropka p l kropka t l. Tam są ostatnie kupony z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Już kuponów nie zamieszczam. Zamieściłem ich ponad dwieście. Podobne kupony będziesz dostawał ode mnie. Bądź mogę grać za ciebie. Będę grał na żywo cały dzień. Przez kilka dni zarobię ci do dużej kwoty. I zrobię przelew na twój rachunek bankowy. Dzięki mnie dorobisz się na zakładach bukmacherskich. Jestem uczciwym człowiekiem. Pomogłem wielu osobom dorobić się dużych pieniędzy. Nigdy w życiu nikogo nie oszukałem. Gracze, którzy grają ze mną, powtarzam to jeszcze raz, zarabiają systematycznie pieniądze na zakładach bukmacherskich. dwa tysiące trzysta złotych w ciągu dwóch dni. Nagranie miałem trzysta złotych. Stronka z typami bukmacherskimi praktycznie na wszystkie dyscypliny sportowe znajduje się pod moim filmem. Moja stronka wygrana zakł-, wygrane zakłady sportowe kropka p l kropka t l też znajduje się pod moim filmem. Sprawdź moją stronkę, doceń to, że jestem profesjonalistą. Jeśli chcesz zarabiać, napisz do mnie maila. Na moim kanale jest sto dwadzieścia trzy filmy. Ponad pół miliona wyświetleń kanału. Ponad sześćset tysięcy wyświetleń. To potwierdza jedno, że jestem profesjonalistą, że mój kanał jako jedyny zamieszcza bezpłatne typy bukmacherskie od zagranicznych typerów.
Czekam na Twego maila. kuchajewski cztery zero małpa interia kropka p l. Obejrzyj sobie moje poprzednie filmy i zobacz, jakie pieniądze pokazuję w filmach, jakie wygrane. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Życzę miłego dnia. Cześć!